Gra aktorska. Kurczę, wyglądam jak renifer. Mam ładne rogi, prawda? Jestem pomocnikiem Mikołaja. Patrzę, nie ma śniegu, listopad, a już w sklepach ozdoby świąteczne. I myślę, no nie, to chyba za wcześnie. Więc jeśli ozdoby świąteczne już są, to gdzie ten Mikołaj się podział? Właściwie to muszę go poszukać. Gdzie ten Mikołaj się podział? Na dworzu nie ma śniegu. Mikołaj, przybądź, bo niedługo będą święta. Czy teraz chcesz przyjść do nas? Niestety, ale Mikołaj sprzedał sanie na Allegro. I jest naprawdę... Boże, gdzie ten Mikołaj poszedł? Leży w śniegu i wypił litra. Dajecie normalnie, co ten Mikołaj wyprawia. A worek z prezentami zgubił. I oczywiście telefon zgubił, bo nie mogę do niego się dodzwonić. Co za Mikołaj. Nie doczeka się chyba tych świąt. Dzisiaj nie będzie w ogóle chyba tej choinki ani świąt, bo Mikołaj nie przybędzie.